Witam serdecznie na moim kanale. Chciałem przede wszystkim podziękować wszystkim hejterom, którzy są na moim kanale. Jestem dumny, że mogę ich gościć. Od dzisiejszego dnia ustalamy taki slang <laughs> tylko wewnątrz mojego kanału, czyli hejter kojarzy mi się z jedną taką fajną postacią. E, trzy słowa, w trzech słowach bym to powiedział. Szalawary, czyli szerokie spodnie, takie, że ledwo co się <laughs> przewracasz. Klapki Kubota, znacie pewnie. No i <laughs> zawsze obowiązkowo bandaż. Zawsze mają <laughs> ręce obandażowane i po prostu mają bandaż ze sobą. Jestem dumny, że takich panów po prostu mam na swoim kanale. To jest po prostu coś nieprawdopodobnego. Chciałbym... <laughs> Nazwałem ich skarbami. <laughs> Są największymi skarbami. E, wracając do tematu. Wchodząc na mój ukochany film, na przykład palcówka, to jest moja pyszna kiełbasa, którą po prostu uwielbiam od dzieciństwa. Jem ją bardzo długo, jest po prostu niesamowita. I taki właśnie skarb, o, <laughs> tak zabandażowymi, zabandażowanymi dłoniami wchodzi na taki film, jak, jak, jak palcówka, myśląc, że no wiadomo, że może coś tam takiego się dzieje. Nie, mój kochany skarbie. Tam tylko możesz oglądnąć coś niesamowitego, czyli podziwiać pyszną polską kiełbasę. Wiem, że w twoim życiu niestety pozostaje ci tylko, no <laughs> jeżeli tak cały dzień robisz, to jak wchodzisz na mój film, tytuł widzisz palcówka, a jest to oczywiście pyszna kiełbasa, no to jesteś zawiedziony, no bo, no bo co tam innego <laughs> spotkasz, jak nie wątek kiełbasy. Chciałbyś, wiadomo, spotkać coś, żeby więcej już nie bandażować tych swoich dłoni, ale niestety jedynie możesz tam zobaczyć pyszną polską kiełbasę, która po prostu jest niesamowita. Więc podsumowując dzisiejszy materiał, pamiętajcie o jednym. Oni, oni są naszymi polskimi skarbami. Naszymi po prostu najlepszymi skarbami z zabandażowanymi dłoniami. Jeżeli zobaczycie u kogokolwiek bandaż, miejcie to na uwadze. Pozdrawiam z pięknego Szczecina.